W kadrze to już jestem od lat, e, no to od kiedy <laughs> pamiętam w sumie. E, no a jeżeli chodzi o olimpiadę, to wiedziałem, jak, jakby, jaka są, jakie są możliwości kadrowe i jakie mam szanse i po prostu poświęciłem się te ostatnie półtora roku totalnie pod, pod tor i, i, i wszystkie moje przygotowania polegały na tym, żeby być jak najlepszy na torze. No i trener, trener i, i zarząd P Z P L u wybrał mnie na zawodnika na olimpiadę. Na olimpiadzie wezmę udział w kolarstwie torowym w konkurencji omnium. Głównie to właśnie więcej zawodów torowych niż normalnie miałem, więcej czasu spędzonego na torze, trochę inna praca na szosie, bo dalej się ścigam też na szosie i trochę inaczej ta praca wygląda. No i z grubsza to tak, no po prostu inny procent treningów na torowo-szosowych, nie? No założenia jest, są takie, żeby dać siebie wszystko. No i chciałbym, z, z tyłu głowy jest gdzieś ten medal, oczywiście nie jestem faworytem list, list, no nie, ale, ale jest, trzeba mieć marzenia, ja mam takie marzenie, żeby zdobyć medal i gdzieś tam jest to możliwe. Jestem, myślę, że psychicznie, mentalnie jestem dobrze przygotowany. Dużo, na, dużo nad tym pracowałem w tym roku, żeby się przygotować, bo wiadomo, nie jestem, nie jestem już najmłodszy, a, a jest to moja pierwsza olimpiada, więc, więc ta pierwsza olimpiada zawsze jest taka ciężka mentalnie, także ja sobie, zda, ja sobie zdaję z tego sprawę doskonale i, no i myślę, że jestem do tego prawidłowo przygotowany.